Dzień dobry w nowym dniu! Dzień dobry wam w nowym dniu. Jest chyba przed południem, a jak nie, to jest dopiero co południe. Byliśmy, ja mam szybciutko do pracy. Po pracy pojechaliśmy z Samem na miasto, kupiliśmy prezenty urodzinowe, bo dzisiaj w planach mamy to, że idziemy na 3 imprezy urodzinowe i oczywiście muszą być prezenty na to, więc zaraz Wam pokażę, co nie jest pakowane, pokażemy Wam, a co jest pakowane, no to nie. <laughs> Także zapraszam Was na dzisiejszego vlogmasa. W ogóle zobaczcie, kupiłam sobie właśnie tam w Efteling kupiłam taki magnes i byliśmy właśnie na tej strasznej kolejce, na tej kolejce. I pamiętam właśnie, że jak tutaj się tak zjeżdżało na dół, to tutaj właśnie była taka chmurka i nie wiadomo było, jak długo jeszcze my będziemy schodzić w ten dół i to było dość straszne i bardzo, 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 bardzo fajne, więc to była moja ulubiona atrakcja, dlatego też kupiłam z nią taki fajny magnesik, więc tak. Nie widać mnie, ale jesteśmy po pierwszych urodzinach, teraz lecimy na drugie. Tak jak myślałam, niestety, ale bardzo mało zostało nagrane dzisiaj, ale to szczególnie przez to, że nie chciałam nagrywać tych, którzy, wiecie, nie chcieli i w pewnym momencie po prostu się nie opłacało nagrywać niczego, dlatego uciekam teraz do domu. To już koniec.